Szczęść Boże, witajcie. Mamy dzisiaj sobotę, dwudziestego dziewiątego października. I posłuchajcie dzisiaj fragmentu z Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy Jezus przyszedł do domu pewnego przywódcy faryzeuszów, aby w szabat spożyć posiłek, oni go śledzili. Opowiedział wówczas następ- zaproszonym przypowieść. Gdy zauważył, jak sobie pierwsze miejsca wybierali, tak mówił do nich. Jeśli cię kto zaprosi na ucztę, nie zajmuj pierwszego miejsca, by czasem ktoś znakomitszy od ciebie nie był zaproszony przez niego. Wówczas przyjdzie ten, kto was obu zaprosił i powie ci: ustąp temu miejsca. I musiałbyś ze wstydem zająć ostatnie miejsce. Lecz gdy będziesz zaproszony, idź i usiądź na ostatnim miejscu. Wtedy przyjdzie gospodarz i powie ci: przyjacielu, przesiądź się wyżej. I spotka cię zaszczyt wobec wszystkich współbiesiadników. Każdy bowiem, kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się poniża, będzie wywyższony. Dzisiaj moją uwagę zwróciło słowo uczta. Uczta, w której, jak mówił święty Augustyn, komentując Pismo Święte, powinniśmy oddać Panu Bogu to samo, czym On nas poczęstował. Święty Augustyn mówi, że kiedy jesteś zaproszony na ucztę, zobacz, co otrzymałeś od tego, który cię zaprosił, abyś mógł się tym samym odwdzięczyć. Gdy patrzymy na Pana Jezusa, który w Eucharystii daje nam pokornie swoją miłość, całym, całego siebie, swoje ciało i krew, całkowicie wydany, nie zatrzymujący niczego dla siebie, to tym samym się odwdzięczamy. Starajmy się tak żyć, abyśmy naśladowali Syna Bożego, który niczego nie zostawił dla siebie, który nie szukał swego, ale szukał dobra ukochanych przyjaciół, tych wszystkich, za których oddał życie. Naśladujmy Go i w ten sposób w pełni będziemy uczestniczyli w uczcie eucharystycznej. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrego dnia. Szczęść Boże.